Jeśli zastanawiasz się nad inwestowaniem na Baltic Bridge, czerwona kropka P L, musisz obejrzeć ten film przed podjęciem decyzji. Choć platforma może wyglądać na profesjonalną, istnieje wiele czerwonych flag, które sugerują, że może to być oszustwo. Sprawdźmy, dlaczego Baltic Bridge cześć kropka P L może nie być bezpiecznym wyborem. Brak regulacji, brak ochrony inwestorów. Jednym z najważniejszych aspektów wyboru brokera jest jego regulacja. Wiarygodny broker powinien być regulowany przez uznane instytucje finansowe takie jak K N F, F C A czy S I S E C. Niestety, Baltic Bridge kropka com kropka P L nie przedstawia żadnych dowodów na posiadanie regulacji. Brak regulacji oznacza brak ochrony dla inwestorów. Jeśli coś pójdzie nie tak, odzyskanie środków może być niemożliwe. Fałszywe obietnice i nierealistyczne zyski Baltic Bridge, czerwona plik, obiecuje wysokie zyski przy minimalnym ryzyku, co powinno wzbudzić poważne wątpliwości. W rzeczywistości żadna inwestycja nie jest bez ryzyka, a żaden broker nie może gwarantować zysków. Tego typu obietnice są typowym sygnałem oszustwa. Pamiętaj, że jeśli coś brzmi zbyt dobrze, aby było prawdziwe, prawdopodobnie nie jest. Problemy z wypłatami. Użytkownicy tracą środki. Jednym z poważniejszych problemów zgłaszanych przez użytkowników Baltic Bridge kropka com kropka p l są problemy z wypłatami. Po dokonaniu wpłat na konto użytkownicy zgłaszają, że nie mogą wypłacić swoich środków. To typowe zachowanie dla oszukańczych platform, które celowo uniemożliwiają dostęp do pieniędzy, aby zatrzymać środki inwestorów. Ukryte opłaty i prowizje Baltic Bridge kropka com kropka p l może oferować niskie opłaty na początku, ale użytkownicy często skarżą się na ukryte prowizje i dodatkowe opłaty, które zwiększają całkowity koszt inwestycji. Ukryte opłaty to jedno z najczęstszych narzędzi wykorzystywanych przez oszustów, aby ukryć rzeczywisty koszt korzystania z platformy. Negatywne opinie i skargi. Szukając opinii w internecie, znajdziesz liczne skargi dotyczące Baltic Bridge kropka com kropka p l, w tym blokowanie kont, problemy z wypłatami oraz złą obsługę klienta. Wiarygodny broker powinien mieć pozytywne opinie i jasne zasady działania, ale Baltic Bridge kropka com kropka p l wyraźnie nie spełnia tych standardów. Werdykt. Broker wysokiego ryzyka. Chociaż Baltic Bridge kropka com kropka p l może wyglądać atrakcyjnie, brak regulacji, problemy z wypłatami, fałszywe obietnice zysków oraz ukryte opłaty sprawiają, że jest to platforma wysokiego ryzyka. Zanim zdecydujesz się na inwestowanie, zawsze wybieraj regulowanego i wiarygodnego brokera. Chroń swoje pieniądze i unikaj oszustów.